Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem przyjść z kolejnym takim pojedynkiem, podobnym jak ostatnio, zdrapka polska, zdrapka belgijska, ale tutaj mamy pojedynek kalendarzy świątecznych. Miałem jeszcze świąteczny kalendarz polski, także pomyślałem, że jeszcze zakupię świąteczny kalendarz belgijski. Jeszcze są w sprzedaży, także myślę, że będzie fajna taka oto rywalizacja. W ostatnim odcinku wpadły fajne wygrane właśnie w podobnej rywalizacji. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Super wygrane. No i oczywiście mam nadzieję, że dzisiaj również wpadną jakieś fajne petardy, kokosy, także za chwileczkę zobaczymy. Trzymajcie mocno kciuki. No i za chwileczkę zobaczymy, jak tutaj właśnie te zdrapki nam dopiszą. Myślę, że zacznę od kalendarza belgijskiego, bo tutaj jest troszeczkę zakreślania. Także zrobimy sobie najpierw zdrapkę belgijską. No i jeszcze powiem, że tutaj mam numerek drugi. Za bardzo nie przepadam za takimi numerkami. A zdrapka polska numerek czwarty. Także zobaczymy. Zdrapka za 10 euro kontra 10 złotych. Także zaczynamy. Tutaj oczywiście dla przypomnienia powiem, mamy legendę, szukamy tutaj takich symboli i wygrywamy zgodnie z legendą. Myślę, że będę tutaj drapał po trzy okienka, żeby tutaj się nie pomylić. I zaczynamy. Tutaj mamy tak, bałwanka, bałwanek po raz drugi, renifer, także od razu tutaj będę zaznaczał. Mamy tak, jednego reniferka, dwa bałwany. W środę miał się pojawić odcinek, no ale niestety nie miałem czasu, także dopiero przychodzę dzisiaj do Was, ale myślę, że w przyszłym tygodniu na pewno coś się pojawi w środku tygodnia, także możecie wyczekiwać odcinka w środę albo we wtorek. Zobaczę, jak tam z czasem wyjdę. Tutaj mieliśmy płomień, narciarz, dwa razy narciarz, także zaznaczamy dwa razy narciarz i płomień pierwszy. No ciekawy jestem, czy coś tutaj w tej zdrapce będzie. Mamy tak kolejnego narciarza, mamy łyżwę i dziewiątka, renifer.
Drapiemy dalej. Teraz mamy tak dziesiątkę. Mamy tutaj piernik po raz pierwszy. Jedenastka, bałwan kolejny. Dwunastka, kolejna łyżwa. Także mamy tak piernik, trzeciego bałwanka i drugą łyżwę. Drapiemy dalej. Teraz mamy tak trzynastkę. Tutaj mamy płomień, czternastka, renifer, piętnastka, łyżwa. I mamy tak drugi płomień, trzeci renifer i trzecia łyżwa. Dzień 16, zobaczmy. Mamy kolejną łyżwę, siedemnastka, renifer, osiemnastka, płomień. Także trzeci płomień, trzeci renifer, czwarta łyżwa. A łyżwy są za stówę, także jest szansa na stóweczkę. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, czy będzie kolejna łyżwa. Póki co mamy tak piernik, renifer, płomień. Płomień już czwarty, renifer czwarty, piernik drugi. 23. Mamy płomień, 24 narciarz, 25 bałwan. Mamy tak płomień, narciarz czwarty i bałwan również czwarty. Zbliżamy się do końca, niestety wygranych nie widać. Mamy tak rękawice. Rękawica po raz drugi, czyli jeszcze tylko jednej nam tutaj brakuje, żeby wygrać 30 euro, także może te rękawice nam się utworzą. Póki co mamy tak piątego renifera, dwa razy właśnie rękawica. No i zobaczmy, trzy ostatnie pola. 29. Mamy bałwanka, 30 renifer. Bałwanek mamy tutaj już piąty, renifer szósty. Także zostało ostatnie pole. Jest szansa tak na zwrocik, na 30 euro, na 100 euro. No i to wszystko. Także szukamy choinki, rękawicy bądź łyżwy. No i zobaczmy, pewnie będzie płomień.
Mamy piernik, także niestety nie udało się. Piernik mamy trzeci. Także niestety nie udało się z tym kalendarzem, no ale fajnie było sobie go podrapać. Także niestety zdrapka belgijska dzisiaj odpada, no ale zobaczymy, jak zdrapka polska nam się spisze. Numerek czwarty. W tym kalendarzu oczywiście szukamy gwiazdek, w bonusie szukamy głowy Mikołaja, a tutaj w tej grze szukamy trzech takich samych kwot. Zdrapka z numerem czwartym. No i zobaczmy. Zdrapka polska ma tutaj szansę i w tym pojedynku wygrać. W ostatnim pojedynku super wygrała zdrapka polska z super kwotą. Także zobaczmy, czy tutaj również zdrapka polska nam dopisze. Mamy tak, dzień pierwszy czapka, dwójeczka, aniołek, trójka, skrzat, czwóreczka, choinka, piątka, kula, szóstka, kominek, siódemka, stroik, ósemka, renifer, dziewiątka, kożuch, dziesiątka, bałwan, jedenastka, trąbka. Teraz mamy dwunastka, rękawica, trzynastka, kartka, czternastka, lizak, piętnastka, sanie, szesnastka, piernik, siedemnastka, łyżwa, osiemnastka, sople, dziewiętnastka, dzwonek, dwudziestka, świeca. Także gwiazdki niestety nie widać, chyba <laughs> będzie niestety remis. Kolejny dzień szyszki, 22 skarpeta, 23 ciuchcia, 24 bęben. Także niestety gwiazdki nie znaleźliśmy, no ale jest szansa w bonusie. Zobaczmy tutaj dzień 25.
Trzy takie same kwoty. Mamy tak, 10 tysięcy, 50, 300, 150, 300 i 150. Także tutaj niestety puściutko. No i w bonusie głowa Mikołaja, ale wątpię, żeby się ona tutaj nam pokazała. No i niestety mamy tutaj stroik, nie, konik. <laughs> Mamy konika za 300, także niestety taki remisik najgorszy, jaki może być. Niestety obydwie zdrapki przegrały, no ale fajnie było sobie je podrapać. Także myślę, że to już będzie takie pożegnanie, jeśli chodzi o kalendarze. Na pewno belgijski, bo już właśnie go chyba wycofują powoli. Jeśli chodzi o świąteczny kalendarz, no to na tą chwilę nie mam. Chyba że jeszcze będę miał okazję zakupić, no to na pewno się jeszcze nam tutaj na kanale pojawi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście dzisiaj poproszę łapeczki na pocieszenie w takiej oto sytuacji. No i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będzie on o wiele szczęśliwszy niż ten dzisiaj. Myślę, że pojawi się, tak jak mówiłem, w środku tygodnia. Dziękuję raz jeszcze za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa. Moi drodzy, dogrywam tutaj do odcinka sprostowanie, bo tutaj zauważyłem, całe szczęście, wy na pewno już widzieliście, że jednego pola nie zdrapałem, 19, także jest jeszcze szansa na jakąś tutaj wygraną. No może będzie rękawica, albo ta <laughs> choinka, albo jakiś symbol, który nam jest niepotrzebny. W każdym bądź razie zaraz tutaj to zdrapiemy, no i zobaczymy. No i tutaj tak jeszcze sprawdziłem, że jednego renifera nie zakreśliłem, także od razu to robię, jest ich 7. No i zobaczmy, co kryje się pod 19, czy będzie miłe zaskoczenie. Zobaczmy, zobaczmy. Ale mamy ósmego reniferka, także no niestety brakło nam tylko jednego do 100 tysięcy euro. Także niestety tutaj nic nam to nie dało. No ale malutka pomyłka, także w porę zauważyłem, także tutaj dogrywam taką końcówkę. I mam nadzieję, że tutaj już więcej się z niczym nie pomyliłem. Jeżeli coś tutaj jeszcze widzicie, no to dajcie mi znać w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.